Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mariusz. Przed... Chciałbym Wam zaprezentować Hedgewars. Jest to klon Wormsów stworzony na systemie Linux, potem została stworzona, został stworzony port na system Windows, więc jest, ta gra jest multiplatformowa, jest też wersja bodajże na Androida, albo trwają y, testy tej gry właśnie, żebyście mogli sobie pograć na telefonie w, w Hedgewars. Zaprezentuję tutaj Wam mm, krótki meczyk z trzema przeciwnikami na moich zasadach, gdzie po prostu po dodaniu jednego strzału nadal będzie, będziemy mogli strzelać aż do momentu, gdy nie upłynie czas. Taki, taki schemat przyjąłem ja. Bardziej jest, dla mnie jest bardziej dynamiczny, jest dużo lepszy i szybszy. Więcej daje radochy według mnie. To są ustawienia według, co ja mówię, według, odnośnie broni. Ble, ble. To jest opóźnienie, po jakich, po ilu rundach ma się dana broń odblokować. Więc przechodzimy do rozgrywki. Nie będę tutaj, mam nadzieję, że nie pokażę wam całej, ponieważ ten materiał wam ma was zachęcić. Ups, muszę się ruszyć. Tak, zachęcić co do sprawdzenia sobie tej gry.
Don't let the door hit you where the good Lord screwed you. That hurt!
Gra, jak powiedziałem, jest klonem, tak w najprostszym tego słowa znaczeniu, odnośnie Worms dwa. Jednak niech nie zmyli wam was to porównanie, ponieważ autorzy Hedgewars zmienili dość dużo odnośnie tego, aby gra się odróżniała od Worms dwa.
Co jest podobne, to tylko mechanizm rozgrywki, czyli drużyny,
You'll regret that. Підмога вже близько. You out of control, son.
wykańczanie się, plansza zniszczalna i tego typu rzeczy. Preferowana jest gra sieciowa, gdzie no muszę wam przyznać, że jest masa osób, które grają właśnie po sieci w tą grę, w
Oh, hell, get a move on, son. Boy.
różne tryby. Możecie sami sobie tworzyć serwery i
Is something on your mind, son? Oh, look, a box done fell from the sky. Yes, sir.
no i co ja mam zrobić? To może ja ci przyłożę z czego? To zadziała? Tupa. Trzeba się zdetonować, dynamit. Możesz ty w mordę, ale teraz sypam to do broń. Cię zastrzelimy.
Woohoo! Hurry! Woohoo! Don't let the door hit you where the good Lord split you.
No i wykończyłem go.
Enemy down. Reinforcement!
Na tym polega właśnie Hedgewars.
Я тебе дістану.
Możemy sobie tworzyć różne, różnych przeciwników komputerowych z różnych, odnośnie różnych poziomów trudności, jakie mają mieć przeciwnicy.
Take a ворога як знайшли.
Grać ze znajomymi na jednym komputerze czy laptopie. Grać po sieci ze znajomymi.
Швидше.
Nie ma z tym problemów.
Ворога знешкоджено. Підмога вже близько. You out of control, son. Hey, son, you ever seen a melon up close?
Ten materiał ma być materiałem pokazowym, aby was zachęcić do poznania tej gry, zapoznania się z nią, <clears throat>
Oh, hell, get a move on, son.
zobaczenia, o co w niej chodzi, jak to się wszystko prezentuje.
How'd you like that? Oh, look, a box done fell from the sky. Yes, sir.
Masz tutaj głowę piekielną, łap, masz drugą,
Oi.
żeby ci nie było smutno, a was rozwalę.
Incoming! Hey!
Don't let the door hit you where the good Lord split you.
Chyba tu przegrałem, bo z... wykonałem kamikadze i jest swoim ostatnim jeżem. No i się poświęciłem.
Enemy down. I'm taking my sister out tonight.
Jeszcze statystyki na koniec. Mamy też, kto był pierwszy, kto ile zabił. Tu mamy też inne statystyki, więc jest jak jest. Tak to wygląda. To by było na tyle. To jest Hedgewars. Mm, walka jeży w formie Worms dwa mm, z, z, ze zmianami, z nowymi pomysłami, z różnymi innymi rzeczami, mm, różnymi broniami. Mamy portal, taką broń, gdzie możemy sobie na przykład przenieść minę na kogoś, na, zrzucić mu na głowę, czy inne tego typu rzeczy. Są rozgrywki sieciowe, możecie grać ze znajomymi na jednej komputerze, nie ma z tym problemu. I to by było chyba na tyle. Ten materiał, jak powiedziałem, ma was zachęcić, ma was zmotywować do tego, abyście chcieli spróbować sobie właśnie tej gry. To by było na tyle. Z tej strony Mariusz, trzymajcie się, hej.